Gmina Sędziszów Małopolski została wyróżniona w konkursie Podkarpacki Lider Ekonomii Społecznej dwa tysiące dwudziesty drugi w kategorii Samorząd przyjazny ekonomii społecznej. Nagrody zostały wręczone dziewiętnastego października podczas piątego Podkarpackiego Forum Ekonomii Społecznej w Rzeszowie. Podkarpackie Forum Ekonomii Społecznej przebiegało pod nazwą Fundusze dla Podkarpacia. Ekonomia społeczna w nowym okresie programowania. Wydarzenie poświęcone było między innymi rozwojowi usług społecznych, a także innowacjom społecznym.
Na dzisiejszym forum z udziałem przedstawicieli samorządów, przedstawicieli gmin i powiatów oraz podmiotów ekonomii społecznej i stowarzyszeń rozmawialiśmy o potrzebie współpracy pomiędzy samorządem a podmiotami ekonomii społecznej, ponieważ czekają nas daleko idące zmiany w obszarze całej polityki społecznej.
Jeśli mówimy o tych daleko idących zmianach, to co wysuwa się na pierwszy plan?
Na pierwszy plan wysuwają się fundusze, które będą możliwe do pozyskania przez stowarzyszenia, podmioty ekonomii społecznej oraz samorządy. Środki finansowe unijne, które będzie można przeznaczyć w obszarze zmian w polityce społecznej, w obszarze rozwoju usług społecznych.
I co budzi największe wątpliwości?
Tutaj są pytania. Przede wszystkim wszyscy już czekają na to, kiedy, kiedy te pieniążki będą dostępne, kiedy zostaną ogłoszone pierwsze konkursy i kto będzie mógł aplikować, ponieważ to jest to kwota około sześćset milionów euro w skali województwa na cały Europejski Fundusz Społeczny. I tutaj myślę, że także zależy nam na tym, żeby i samorządy, i podmioty ekonomii społecznej mogły skutecznie sięgać po te fundusze.
Kto może walczyć o te środki finansowe?
Na pewno stowarzyszenia, cały trzeci sektor, fundacje, stowarzyszenia, spółdzielnie socjalne, samorządy. I tutaj, i podobnie jak to było w tej perspektywie, to są środki na politykę społeczną, na rozwój usług społecznych, ponieważ kierunek zmiany jest taki, żeby wspierać usługi środowiskowe, usługi świadczone w małych miejscowościach, w małych gminach, żeby powoli jednak odchodzić, nie skupiać całej uwagi na tej opiece instytucjonalnej, opiece długofalowej, opiece takiej całodobowej.
Laureaci konkursu Podkarpacki Lider Ekonomii Społecznej uhonorowani zostali za działania służące między innymi integracji osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, tworzeniu miejsc pracy, rehabilitacji i świadczeniu usług na rzecz rozwoju lokalnego.
Wspólnie z panem marszałkiem Stanisławem Kluczkiem będziemy w imieniu marszałka, w imieniu województwa wręczali wyróżnienia, wręczali nagrody dla i samorządów, które aktywnie wspierają trzeci sektor, podmioty ekonomii społecznej, spółdzielnie socjalne i dla osób fizycznych, które są takimi animatorami, liderami tej ekonomii społecznej oraz dla podmiotów ekonomii społecznej, spółdzielni socjalnych, fundacji, stowarzyszeń. I chcemy te podmioty wyróżnić, nagrodzić i podziękować im za to, że działają. Działają i wspierają na co dzień Ten cały trzeci sektor, cały, cały sektor ekonomii społecznej.
Sędziszów Małopolski został wyróżniony za działalność Spółdzielni Socjalnej Jedność.
Tutaj jeśli chodzi o ekonomię społeczną, to z poziomu naszego regionu bardzo dużą wagę przykładamy do gmin, do samorządów, dlatego że ekonomia społeczna jest tak ściśle związana z działalnością poszczególnych samorządów, że bez tego w zasadzie wiele organizacji nie mogłoby w ogóle działać. Dlatego, dlatego dzisiejsza gala, która jest ważnym elementem kolejnego już forum, nagrodzi tych najlepszych. Oczywiście, że, że w tej dziedzinie bardzo ciężko było kapitule, której przewodniczę, wyłonić laureatów, tym bardziej, że oczywiście trzeba było skreślić najpierw kupon, czyli zgłosić swoją aplikację do, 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 tego, do tego konkursu. Dlatego, dlatego też i tym bardziej cieszymy się i będziemy tu za chwilę mogli wszystkich nagrodzonych obejrzeć, a szczególnie gratuluję gminie Sędziszów, która, która na tej mapie jest ważnym miejscem.
To rzeczywiście cieszy, że nasze działania związane z ekonomią społeczną, które rozpoczęliśmy parę lat temu, bo w dwa tysiące osiemnastym roku, zakładając Spółdzielnię Socjalną Jedność, zostały dostrzeżone na poziomie województwa podkarpackiego. Kapituła, na której czele stał marszałek naszego województwa, przyznała nam wyróżnienie, czyli doceniła te działania, które od kilku lat podejmujemy, żeby ten sektor działalności gospodarczej, ze szczególnym uwzględnieniem osób, które z różnych powodów są, były czy są wykluczone z rynku pracy, mogły na ten rynek powrócić, w spokoju wykonywać swoją pracę. My za pośrednictwem spółdzielni daliśmy zatrudnienie pięciu osobom, a te pięć osób w sposób, można powiedzieć, bardzo dobry wykonuje te prace zlecone przez samorząd gminny, czyli związane z utrzymaniem zieleni czy obsługą punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Wykonuje to dobrze, czy nawet też czy trzeba dodać również parking. Parking płatny jest obsługiwany przez, przez tę spółdzielnię, więc ten podmiot z branży ekonomii społecznej jak najbardziej wpisał się w rynek pracy, sędziszowski rynek pracy i mam nadzieję, że będziemy jeszcze bardziej rozwijać.
Dla pracowników wyróżnionej w konkursie Spółdzielni Jedność nagroda jest wielkim zaszczytem.
Czym się zajmujecie Państwo na co dzień?
A pracami w szkołach, na terenie gminy, no i prywatnie, zarabiając na siebie.
A czym dla Państwa jest ta nagroda?
No to jest wielkim zaszczytem i sukcesem. Serdecznie dziękujemy.
Jak zapowiada burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć, gmina przymierza się do utworzenia Centrum Integracji Społecznej.
To już większy zakres, większa, większy, większe finansowanie, które można pozyskać. Oczywiście większa inicjatywa gospodarcza, bo to już jest nie pięć osób, tylko tych osób co najmniej kilka czy kilkanaście. Tutaj możemy wchodzić już nie tylko w usługi, ale również w produkcję oczywiście jakichś drobnych elementów, nie, do których nie potrzeba jakichś wyspecjalizowanych technologii. Więc tutaj to mamy na tapecie. Cieszymy się z tego, że doceniona została te dotychczasowe działania związane z utworzeniem Spółdzielni Socjalnej Jedność, a o kolejnych krokach naszych oczywiście będziemy informować i będziemy starać się zaangażować te osoby z tych grup, które są wskazane przy tego rodzaju inwestycjach, jak chociażby Centrum Integracji Społecznej. Będziemy chcieli zaangażować nie tylko do pracy, ale żeby odnalazły się społecznie.
Konkurs Podkarpacki Lider Ekonomii Społecznej zorganizowano w ramach projektu Koordynacja Sektora Ekonomii Społecznej w województwie podkarpackim na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.